Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie w poniedziałkowym Hearthstone Deck. Moi drodzy, dzisiaj przed nami, jak oglądacie stream, to już się pewnie domyślacie, Egg Druid, czyli talia, która mi się całkowicie nie podobała i w sumie do końca dalej mi się nie podoba, ale gra się nią całkiem fajnie i w sumie jest skuteczna. Jako tako całego decku nie będę, znaczy kart po kolei nie będę omawiał, bo <clears throat> nie do końca widzę taką potrzebę w tym wypadku. Na czym ta talia polega? Ogólnie na dużej ilości małych stworów i kartach, które te stwory tworzą. Czyli żywe korzenie, które tworzą dwie kreatury jeden na jeden, jakieś takie kreaturki. Smocze jajo, które tworzy pisklaki dwa jeden. Moc dziczy, która bardziej jest tutaj buffem niż tą panterą, ale panterę też się czasem zagrywa. Nerubiańskie jajko, replikujący szlam, upiorne pająki, mm, wierzchowy raptor, dusza kniei, Janek, obrońca i opiekun gaju. No ogólnie niespecjalnie tak myślałem przed odcinkiem, co mam powiedzieć o tym deku, ale przyznam się szczerze, niespecjalnie wiem, jak go opisać. Jest to talia, która stara się zaswarmować stół małymi kreaturami, które dostają buffa, które są problematyczne do usunięcia poprzez a, agonię z nich samych, czy też mm, pas, znaczy umiejkę, mm, która sprawia, że obrażenia przyzywają pisklaki dwa na jeden. Dodatkowo mamy duszę kniei, która wszystkim daje agonię. I jakoś to się toczy. No, dziwny, dziwny jest ten deck dla mnie, był tak naprawdę niegrywalny w momencie, w którym na niego patrzyłem, ale gra się nim całkiem fajnie i całkiem skutecznie, co będę starał się wam dzisiaj, jutro i pojutrze zaprezentować. I wydaje mi się, że w przypadku tego decku bardziej skupimy się na pogadaniu sobie troszkę o nim w grze niż, niż tutaj, bo naprawdę ciężko mi jest opisać te karty jakkolwiek. No tak jak widzicie, no są tutaj karty, które rozmnażają kreatury na stole, e, które mają agonię, które dają agonię, które są problematyczne do usunięcia, które sprawiają, że w pierwszych turach można mieć naprawdę spory, spory zestaw yy, kreatur na stole. Jeżeli chodzi o zamienniki, Płetwina nie trzeba grać, można sobie wrzucić za to coś innego, e, chociażby, nie wiem, Leper Gnoma czy Argent Squire'a. Za smocze jajko sugerowałbym Argent Squire'a, jeżeli ktoś nie ma. E, Nerubiańskie jajko jest raczej nie do zamienienia, replikujący szlam jest nie, nie do zamienienia, to też raczej nie jest do zamienienia. Chwilę, to jest z czego? To jest z przygody. Za tego można grać niby Harvest Golema, ma podobne statystyki. E, to musi być... Za Jana można grać tego Murloka, co dobiera karty. E, tak mi się przynajmniej wydaje, nawet zastanawiałem się, czego nie grać. Natomiast ten wydaje się być ciutkę lepszy, w związku z czym, jeżeli go nie macie, to trochę lipa.
O, proszę. Mm, no i tutaj są jakieś tam rary, które raczej każdy powinien mieć. E, no ciężko tutaj o zamienniki, mm, szczególnie tego szlamu, szczególnie tego jajka i szczególnie tego Jana. Mm, ale no, umówmy się, no nie każda talia ma zamienne karty. Ale tak jak mówię, jeżeli nie macie, przejdziemy sobie do gry, jeżeli nie macie um, tych smoczych jajek, to może być Argent Squire za jeden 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 Divine Shield. Jeżeli nie macie mm, replikującego szlamu, to raczej nic. Za Raptora może być Harvest Golem, za Jana może być ten Murloc, za Haunted Creepery raczej nic, więc no tutaj ciężko jest coś zamienić, jeżeli czegoś się nie ma. Ciężko mi jest podpowiedzieć, co możecie za to włożyć. Yy, gramy na Paladyna, więc przydałby nam się szybki start. Teoretycznie mamy jeden, dwa. Dobra, zostawimy tego. Mamy jeden, dwa i trzy, więc może będzie dobrze. Się zobaczy. No mamy tutaj naprawdę bardzo dużo komp, bar-, bardzo fajnych. Replikujący szlam plus na przykład Mark of the Wild, ten buff za dwa many plus dwa plus dwa i taunt daje nam dwa taunty trzy na cztery. Eee, Power of the Wild plus jakieś te małe kreatury buffuje. Eee, Soul of the Forest, czyli tam dusza kniei, czy jak to się nazywa, eee, daje nam agonię. No jest tutaj tego masę, natomiast mi ciężko jest to wam wszystko... Hmm. Dobra, mamy... Mamy nawet fajne kreatury po tym mulliganie i pod rolę, więc nie będziemy grali tego pie-, w pierwszej turze. Tak naprawdę zagranie jego w pierwszej turze nie jest jakieś super, bo i tak tego Hero Power nie używamy na początku, w związku z czym nie ma to jakiegoś większego sensu. E, pan taki, okej. A tutaj spróbujemy sobie zagrać w ten sposób. Plus coś jeszcze? Nie, nie wydaje mi się. E, teoretycznie można by to rozbić, ale on może mieć werbunek i zabiłby nam tokena z tego, więc nie będziemy tego rozbijać. A będziemy się starali w kolejnej turze mieć trzy zbufowane kreatury, nawet cztery zbufowane kreatury. Dzięki temu. Okej. On sobie tak robi. Spoko. To my zrobimy sobie tak. Nie, przepraszam. Zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie tak. No i tutaj tradujemy. No niby się to nie opłaca, ale jeżeli on ma konsekrację, to jest G G. E, właśnie, to jest bardzo ważna rzecz. Ten deck to jest combo deck. I powiedziałbym, że to jest combo deck, którym należy grać na zasadzie dojdzie nam coś, to wygrywamy, nie dojdzie, to przegrywamy. I bardzo często tutaj dochodzi do sytuacji, w której... No trochę misplay z jego strony, mógł mieć jedno H P więcej. W której musimy grać all-ina, musimy, musimy zagrać tak, yy, Że jeżeli przeciwnik ma jakąś kartę, to przegrywamy, jeżeli jej nie ma, to wygrywamy, bo moim zdaniem to jest taki, ja bym spokojnie był w stanie nazwać to combo all-in deck, bo w niektórych momentach naprawdę ciężko jest nam zagrać jakkolwiek ofensywnie, bo jeżeli my nie mamy czegoś takiego, że zagrywamy jedną kreaturę i tworzymy presję, bo zagracie <laughs> Haunted Keepera albo Abusive Sierżanta, to nie macie tej presji. Trzeba zagrać wszystko i wtedy dopiero jest jakaś presja. I z tego powodu ten deck nie do końca jest dobry na rankedy, no bo trzeba tutaj bardzo często, chcąc nie chcąc, allinować, więc no to jest jego jakiś tam spory minus. Tak jak teraz przed chwilą, no gdyby ziomciu miał konsekrację, to były pograne. Ale jej na szczęście nie miał. Ja tym deckiem chyba od czwartej albo od piątej rangi doszedłem do pierwszej, nawet gdzieś tam miałem final battle o legendę, ale przegrałem. No trudno. No tutaj jesteśmy troszkę w dupiu, bo on ma dużo jedynek, a my nie, jeste- my nie mamy dobrego deku na jedynki, więc będziemy starali się tutaj coś kombinować. Tego zabijemy, zagramy Murloka. Ogólnie Hero Powery to jest Paladin, Shaman, później Warlock i Hunter. Dla nas, ja się zastanowię, co my tu chcemy wziąć. Biorąc pod uwagę, że w tej turze zagramy raczej jajko, można by wziąć tego. Chwilę, bo ty mnie atakowałem, tak? Tak. To byłbym siedemnaście, czternaście, Hero Power dwanaście, ale musimy dograć coś przeciwko tym kreaturom. On ma pięć, tak? Więc jest w stanie nam zabić jednego co najwyżej. Więc to zginie. Tym sobie zabiję to, to zginie od tego, dajmy na to, zostanie mu pająk. No Soul of the Forest jest tutaj kluczowe. Ja myślę, że wezmę to albo to. W kolejnej turze pójdzie Hero Power plus Soul of the Forest. Więc może spróbujemy wziąć tak. Zrobimy tak i zrobimy tak. No tutaj mamy dosyć kiepską sytuację. Zobaczymy, co nam z tego się uda ugrać. No True Silver jest tutaj na pewno bardzo, bardzo, bardzo niefajną kartą i Shielded Bot tak samo. Ale nie ma jakiejś wielkiej tragedii. No też teraz też nie jest za dobrze. U, Innervate.
Ależ oczywiście.
To zabijamy, Hero Power to w kolejnej to plus coś tam.
Ależ oczywiście.
Spróbujemy tak zrobić. On mi się wydaje, że gra jakimś agropaladynem, więc fajnie byłoby, gdyby nie miał teraz jakiegoś nie wiadomo czego. No nam potrzebny jest na przykład Jan. O-o. To jest nie za dobre.
Nam jest potrzebny na przykład Jan. Tak dla przykładu. Werbunek. Problem jest z tym, że on ma bardzo dobre dojście, bo ma dwóch Shieldmasterów, dwa Hunted Creepery, dwa werbunki, a ja nie mam jakiegoś swipe'a, nie, w tym deku. W związku z czym ciężko jest mi to usunąć wszystko, a to jest naprawdę dosyć problematyczne dla mnie.
Do walki!
Hmm, dobra, na pewno gramy to. Na pewno gramy to.
Tarcza za Argus! Do walki!
Nie no, muszę tego Divine Shielda zbić. Ale czy ja chcę to zabijać? Myślę, że tak.
Ależ oczywiście.
Myślę, że chcę to zabić. No i tutaj niestety to jajko jest trochę zmarnowane, bo nie da mi nic, bo mam pełny stół. To jest, tak, boska łaska, okej. No teraz jak dobiorę na przykład sobie Żrora, to wygrałem, nie? No w sumie chyba i tak wygrałem na tą chwilę.
Czekam na rozkazy.
Tak mi się wydaje. No zaraz zobaczymy, co on tu wykmini. Ale on nie powinien zrobić niczego, co jakoś super mi zagrozi. Mark of the Wild.
Prosto w wyłom!
To zabije. Ile? dziesięć, dwanaście, nie, za mało.
Czekam na rozkazy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Yy, on tego zabić nie może. My mamy na stole dwa, dziesięć, trzynaście, czyli spokojnie mogę zrobić sobie tak i mogę sobie zrobić tak, tak żeby mieć w kolejnej turze lethal. On teraz może to wygrać jeszcze... Nie, już nie może. Dobra, to mamy pierwszą grę wygraną. No tak się tym deckiem... Oh, sorry. Tak się tym deckiem gra. Um, ciężko mi jest o nim opowiadać. Ciężko mi jest, wiecie, tak składnie powiedzieć, na czym on polega. On polega na tworzeniu dużej ilości małych stworków, które się bufuje poprzez Power of the Wild, poprzez Soul of the Forest, poprzez Argusa, e, utrzymywaniu kontroli na stole przez pierwsze tury i agresji w momencie, w którym możemy, plus jeszcze Soul of the Forest jako support przeciwko wszelkiego rodzaju A O E. No. Ale jest to mega ciężkie do takiego, wiecie, opisania jakiegoś dla mnie. E, no to może zostać.
Innervate jest tutaj bardzo mocną kartą. Nie zawsze, nie zawsze jest sposób, żeby go użyć, ale bardzo często jest naprawdę kartą, która ma w sobie sporo mocy. Tutaj nie będziemy tego innerwate'owali, bo chcemy zinnerwate'ować bardziej jakieś combo pod tytułem dużo kreatur plus Power of the Wild, żeby Coin Hero Power, e, czy jakieś buffy, więc to całkowicie nie ma sensu. Innerwate'owanie tych jajek, do których nie mamy żadnego triggera, żeby cokolwiek z nimi zrobić, mija się całkowicie z celem. Żeby Frost Mage? Nie.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam odkryć.
Nie, nie Frost Mage. Takie coś. Hmm. Co on może zatrzymany zrobić? Nie wiem. Ale wiem, że ja mogę zrobić tak.
Nowe służy.
A dobranie dwóch kart w momencie, w którym mamy pięć kreatur na stole, jest całkiem spoko, więc spróbujemy zrobić tak.
Tym zajmę za pozwoleniem.
Jest opiekun, nerubiańskie jajko, no nie są takie super mega karty. Fajnie byłoby, jakby ten Jan przeżył, tak myślę.
Mam ważną pracę.
A, takie cudoki. Przeżył, to dobrze, mamy nawet drugiego. To sobie zabijemy. I tutaj coś spuszujemy.
Ja się tym zajmę za pozwoleniem.
O, to jest bardzo dobra karta, bo daje nam trz-, trigger na trzy jajka plus Tons of Damage. Spoko. Spoko, ziomciu. To też nie jest najgorsze, chyba. Chociaż on akurat ma gówniane kreatury. O, nie zagramy jeszcze tego Savage Roara. On sobie tego zabijemy. Yy, to jest też fajna opcja, tylko on nie ma żadnych takich kreatur, żebym na przykład rzucił na to i żebym stworzył sobie pisklaka. Okej. Raptor. Gra gitara. Nie wiem, na czym polega... Hmm. Tak, zagramy. Nie jestem do końca pewien, na czym polega... Boże. Przepraszam, muszę się zastanowić. Nie jestem do końca pewien, jakie karty ma w sobie Dragon Mage, bo tych Dragon Mage też kilka było. Nie wiem, czy ma Flame Strike'a. Bo tutaj, gdybym miał Flame Strike'a, to lepiej byłoby raczej rozbić jedno to i raczej rozbić to jajko, a to sobie zostawić całe. Ale zagramy w ten sposób. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ja mam nadzieję, że tam nie miałem lethala, ale raczej nie, bo co? Zadałem jeszcze cztery, siedem obrażeń, więc mogłem go na dwanaście wrzucić, więc raczej nie miałem. I tutaj też bardzo istotna rzecz, jeżeli mo- możecie zagrać Jana na przykład tak, że, przeciw, że macie po zagraniu Jana zero kart na ręku, to warto dać mu taunta, dlatego że wy dobierzecie karty, a przeciwnik, żeby wam coś zrobić, będzie musiał najpierw się wbić w tego taunta. Więc to też jest dosyć, dosyć przydatne. Tutaj nie wiem, czy będziemy tak robić. Zastanowimy się. Ale myślę, że tak. Nie dostaniemy, nie, nie zadamy mu dwóch punktów obrażeń więcej, natomiast yy, gdyby on teraz rzucił Flame Strike'a, to będziemy mieli dalej bardzo mocny stół, e, więc myślę, że jest to jak najbardziej worth it. Jeżeli zagra Booma e, czy coś, to raczej nie zginie, bo jest raz osiem, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, no brakuje jednego. Mm, Zagrywa owce. Tego bym się nie spodziewał w tym decku. Ale to jest... No dobra, poza tym, że miałem pełen stół i się nie striggerowało jajko. To jest całkiem niezłe. No i tutaj widzicie, mamy pełne combo tak naprawdę na ręce. Jeszcze tylko zastanowimy się, co my chcemy tutaj zrobić. Okej. To i tak chcę wyrzucić, żeby dobrać karty, więc sprawdzę, czy to nie jest counter spell. Nie jest. Zagramy Soul of the Forest najpierw przed atakiem, żeby w przypadku, w którym on miał, on ma tam Vaporize'a, żeby się te kreatury wskrzesiły. Znaczy, żeby się Agonia striggerowała. No i teraz dobieramy z konceptury trzy karciochy. To jest dosyć dobre. I dajemy mu grać. No i teraz jeżeli on rzuci Flame Strike'a, to mi na stole zostaje pięć drzew dwa dwa. Okej. To strzałeczka, ziomciu. <coughs> Lub. Dobra, myślę, że mamy jeszcze chwilę czasu, to zagramy sobie jeszcze jedną deck, e, grę. E, też bardzo istotna rzecz, z tym deckiem gry są dosyć szybkie. Rzadko kiedy one trwają jakoś długo, bo e, w pewnym momencie, jeżeli nie wygramy, to widzimy, że już nie mamy szansy tego wygrać. Bo jeżeli my tutaj mm, nie wygramy do late game, przeciwnik zacznie zagrywać jakieś boomy, Tyriony, Ragnarosy, Bóg wie co jeszcze, to raczej jest zazwyczaj ciężko, bo ciężko to po prostu te kreatury pozabijać.
Chronić dzikie ostępy.
Chyba że mamy przewagę na stole w momencie, w którym on to zagrywa. W sensie jak zagrywa booma, mamy cały stół kreatur, które mają agonię i tak dalej, to jest spoko. <clears throat> Ale jak zagrywa booma na pusty stół, a, znaczy na nasz pusty stół, to jest pograne. No to jest, tak jak mówię, no taki dosyć mocno linowy deck tutaj. Też bym powiedział, że dosyć, dosyć mocno jest zależny od tego, co się dobierze. Czasem ma się takie porno rozdanie, że przeciwnik w trzeciej turze się poddaje. No w cudzysłowie poddaje, bo on tak naprawdę gra dalej. Aczkolwiek widzimy już w tej trzeciej turze, że on nie jest w stanie nic zrobić. Jak zagramy na przykład to, zaraz potem zagramy, nie wiem, Szlam, Innervate, Mark of the Wild, zaraz po tym zagramy Power of the Wild, czy coś tam takiego, no to przeciwnik zazwyczaj nie ma już nic do gadania, bo mamy tak mocny stół w tych początkowych turach, że szkoda gadać. Czy chociażby w pierwszej turze Coin, Szlam, Innervate, Mark of the Wild i on na drugą, i on w drugiej turze stoi przed dwoma tauntami trzy cztery.
W kolejnej turze dogrywamy tam powiedzmy jakieś jajko, pająka czy cokolwiek i, i jest dobrze. No tylko, że to są takie, wiecie, dobre rozdania. Mm, powiedzmy to, co teraz mamy, to jest takie normalne rozdanie, a są jeszcze takie rozdania, tak, ta, tak tragiczne rozdania, że nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Czyli na przykład mamy Mark of the Wild, Innervate, Soul of the Forest, ale nic poza tym. Mm. Na pewno jajko. Mhm. I raczej po prostu zrobimy tak. Przy, w przypadku druida nie ma sensu zagrywać jakiejś masy kreatur z jedną H P, bo on ma swipe'a. A swipe'a może nam sprzątać cały stół i wydaje mi się, że on tutaj ma swipe'a, bo ma jeszcze coina. Jeżeli dobrze myślę. I mógł tutaj chciał, chcieć nam zeswipe'ować, więc jak zagrałbym te dwa, dwa drzewka jeden jeden, na przykład rozbił tego i miałbym same kreatury jeden na jeden, to by swipe poszedł i po, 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 pograne. No to też trzeba uważać. No też kwestia tego jest tutaj często, że właśnie ten Soul of the Forest, Mark of the Wild czy coś tam innego nie dojdzie i też mamy lipę straszną, więc no to jest taki deck, którym po pierwsze mocno trzeba się nauczyć grać, moim zdaniem bardzo mocno. Eee, to niedobre. O, to już lepsze. Um, no spróbujemy to zabić. No niestety. Eee, którym mocno się trzeba nauczyć grać, to po pierwsze. A, a po drugie trzeba liczyć się też z tym, że w niektórych momentach nie mamy co robić, albo przeciwnik nas po prostu outplayuje, czy coś w tym stylu. No nie jest prosto na pewno. Znaczy inaczej, tym deckiem na pewno się nie prosto gra. No i tutaj y, też bardzo ważna rzecz, której się nie mogę nauczyć za cholerę. Jajka należy rozbijać jak najszybciej się da. Tak często dostałem silence'a, że szkoda gadać. No a to jest jedno z takich podstawowych komb. E, pod tytułem gramy szlam, gramy Mark of the Wild, mamy dwie kreatury, trzy, cztery taunt. Jest spoko. Tylko niech to drugie jajko nie dostanie silence'a. Bardzo często właśnie przez to, że jajko dostało silence'a i się nie wykluł Nerubianin, z niego przegrałem, przegrywałem gry, w związku z czym to jest taka uwaga, która, o której ja trochę zapominam. Jeżeli macie jajka, musicie je rozbijać. Zazwyczaj zawsze. Są oczywiście wyjątki jak Flame Strike, jak Freeze Mage, jak Hellfire, czy coś w tym stylu, ale one tak często dostają silence'a, że naprawdę polecam. To jest dosyć dziwne zagranie, chociaż nie mam kart na ręce, więc okej, niech będzie. No nie, nie zaatakujesz przez, obok taunta.
To powiem wam szczerze, jest bardzo dobry draw. Bo daje nam odpowiedź na to. Teraz nie może we mnie to za- zaatakować. Zabiję to, mam trzy, sześć, dziewięć, trzynaście. Okej. Rozbiję to jajko, bo to mi daje lethal w następnej. Oczywiście nie będzie tutaj lethala, bo on pewnie ma swipe'a, czy coś w tym stylu i mi coś tam jeszcze pozabija, pozabija, no ale powiedzmy, że gdyby nie miał żadnej odpowiedzi na mój stół, no to rozbijając to jajko w kolejnej turze mam trzy, sześć, osiem, dziewięć, trzynaście, czternaście. No właśnie. No ale do numeru. Ja teraz dobieram Savage Roara z top decku. Savage Roar. Prawie. Tutaj już yy, walczymy, yy, walczymy o lethal w kolejnej turze. Yy, właśnie, jak się gra tym deckiem, bo to jest bardzo ważne. To nie jest face deck. Wy tutaj nie napierdalacie wszystkim w twarz. Za każdym razem, jak macie możliwość zrobienia dobrego trade'u, robicie dobry trade. Nie ma czegoś takiego. O, to niestety może być G G dla mnie. Nie ma czegoś takiego, że w każdej turze walicie w przeciwnika wszystkim, co się da. Nie, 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 moi drodzy. To nie jest taki deck. Jeżeli jest dobry trade, to robicie dobry trade. E, I nie ma tutaj czegoś takiego, że face is the place. Walczycie o board spokojnie do trzeciej, czwartej, nawet piątej tury, jeżeli macie taką możliwość. E, jeżeli macie taką możliwość, walczycie o ten board do trzeciej, czwartej albo piątej tury. I dopiero wtedy, jak macie przewagę na tym stole, przeciwnik nie ma nic, a wy macie pełny stół, to można iść full face, ale jeżeli zaczynacie grę, jesteście w tych pierwszych fazach, czy coś w tym stylu, to zawsze walczycie o stół, bo tak się w sumie gra w tego, w tą grę, nie wiem, czemu to mówię. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku, zapraszam was do kolejnego, a w tym to już wszystko. Na razie, do zobaczenia, hej, see ya!